Rynek krypto się wykrwawił, kolejne miliardy dolarów przepadły, Bankman bankrutem, podobno uciekł do Argentyny, już jest rzekomo poszukiwany na Bahamach. Spadki mieliśmy, na razie nie wróciliśmy i tak naprawdę nie wiadomo, ile trupów jeszcze w tej szafie jest, a jeśli chodzi o Crypto.com, to tam nawet CEO miał właśnie live'a. Dzisiaj troszeczkę później, bo o 15 zaczynamy kolejnego newsflasha. Newsflash, czyli najszybsze w Polsce wiadomości ze świata kryptowalut. Dzisiaj, tak jak mówiłem, troszeczkę później, 15 dopiero. Zaczynamy kolejny odcinek. Zegar startuje. 10 minut. Czy Crypto.com może być niewypłacalna? Co się stanie z Kronosem? Właściwie, jeżeli będzie niewypłacalna, to Kronos leci do piekła. Stanie się dokładnie to samo, co z Luną i innymi rzeczami. Aczkolwiek tutaj, słuchajcie, są plotki. Ja zachęcam do wypłacenia ze wszystkich giełd, bo nie wiadomo, ile tych trupów w szafie jest. Podobno te 400 milionów, które poszło na Gate.io, nie zostało uwzględnione w Proof of Reserves i tak dalej. Crypto.com miało środki chyba miliard na FTX-ie, podobno wypłacili 980 czy 910 milionów, a więcej informacji znajdziecie tutaj w AMie CEO Crypto.com Chrisem Marszałkiem. Tak jak mówiłem, w takich sytuacjach jak ta powinno się wypłacić wszystkie środki z giełd. Giełdy moim zdaniem też mogą bardzo często niezbyt... Tak, pamiętajcie, że giełdy zarabiają także na wypłatach, więc niektórzy mogą wcale nie chcieć za szybko tutaj robić. Na razie wypłaty działają. Ja wypłaciłem swoje środki, zachęcam każdego do wypłacania swoich środków z giełd. A jeżeli zostawiacie na giełdzie, no to później miejcie świadomość ryzyka. Przechodząc sobie dalej, słuchajcie, Królewska Policja z Bahamów bada upadek giełdy FTX. Pojawiły się takie plotki, jakiś insider powiedział, że na początku Bankman chciał, uczciwie, nie miał złych zamiarów, no ale później zaczął nie ogarniać tego, giełda się szybko rozwinęła, później już zaczął kręcić, jak to się mówi. No i teraz Bitcoin spadł do 15 tysięcy. Teraz oczywiście zaraz spojrzymy na to, jest powrót. No i okazuje się, że policja z Bahamów bada upadek giełdy FTX pod kątem jakichś kryminalnych działań. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Przechodząc sobie dalej, słuchajcie, a giełda AAX zawiesiła wszystkie operacje. Pierwszy raz w życiu słyszę o tej giełdzie AAX. Oczywiście giełda z Hongkongu. Okazuje się, że ze względu z sytuacjami zawiesili, mówią o system upgrades, czyli aktualizacji systemu. No, czy to jest aktualizacja systemu, to śmiem w to powątpiewać. Przechodząc sobie dalej, słuchajcie, Binance uruchomi coś takiego, co ma się nazywać Industry Recovery Fund, aby asystować wielkie projekty w czasach kryzysów płynności. Czyli co? Bankowy fundusz gwarancyjny w krypto? No tego jeszcze nie grali. Jestem ogromnym przeciwnikiem tego wszystkiego. To powinien być prawdziwy kapitalizm. Jest ryzyko, jest zabawa, niech każdy będzie świadomy ryzyka. Jak ktoś wtapia kasę, to niech później go wsadzają do pierdla, a nie będzie jeden drugiego ratował. Źle prowadzisz biznes, powinieneś upaść. A później co? Będą Enrony i Lehmany, tak, na rynku krypto.
Przechodząc sobie dalej, zobaczcie, tu CZ nawet mówi, że przynajmniej trzech użytkowników podzieliło się swoimi kluczami API z zewnętrznymi platformami takimi jak Skyrex i 3Commas i zobaczyły jakiś nieoczekiwany trading na ich kontach. Jeżeli używałeś kiedykolwiek takiej platformy, natychmiast skasuj klucze API, żeby być bezpiecznym. No jeżeli dajesz komuś dostęp, to może być nieciekawie. Przechodząc sobie dalej, słuchajcie, wypłaty z giełd osiągnęły historyczne szczyty. Inwestorzy wchodzą w self-custody, jeśli chodzi o bitcoina i to jest dobre zachowanie, z tego trzeba się cieszyć. Także zobaczcie, po upadku FTX-a inwestorzy bitcoina wycofali do self-custody 106 tysięcy, wycofywali 106 tysięcy bitcoina w bitcoinie miesięcznie, 106 tysięcy dolarów, tak? To jedynie trzy poprzednie, kwiecień 2020, czyli po covidzie, listopad 2020, no i później oczywiście też czerwiec, lipiec 2022. Bardzo dobrze, że wypłacają ludzie. A luksusowy hotel w Dubaju akceptuje Shiba Inu jako metodę płatności. No tego jeszcze nie grali. Hotel w Dubaju w Dubaj, aha, Dubai The Palm ogłosił możliwość płacenia za noclegi w Shiba Inu. Nie do końca rozumiem dlaczego. No i generalnie, słuchajcie, innym między innymi takim obiektem, który przyjmuje, to jest Palazzo Versace Dubai. Także dodatkowo Subway przyjmuje. Przechodząc jeszcze dalej, słuchajcie, jak to mówi nasz bardzo zły moderator, jeszcze ze trzy halvingi upłyną, zanim zacznie to docierać, tak? Satoshi stworzył Bitcoina jako peer-to-peer electronic cash system, żebyście wysyłali bezpośrednio sobie kasę bez używania instytucji finansowych. Ludzie, daję mój bitcoin finansowym instytucjom, instytucje finansowe, straciliśmy twojego bitcoina, a ludzie oczywiście płacz i zgrzytanie zębów. A amerykańscy prawodawcy winią, jak to nazwał, Billionaire Crypto Bros, czyli miliarderów ze świata krypto, za opóźnione legislacje. Powiązania sama Bankmana, tu Phoenix, fajnie to prześwietla też i nie tylko Phoenix, z demokratami, z kampanią prezydenta Alzheimera jasno są znane, tak, rodzice wiadomo, powiązania też z Genslerem i tak dalej. No oczywiście on jest wszystko winny. On podobno chciał wszystko w legislację wchodzić i legalizować. Przechodząc sobie dalej, jeżeli zima będzie długa, to wielu zwątpi. Tak pisze Piotr Rataj, czyli Piotr Simpson Hodler. Mówi o tym, że Elon Musk też BTC tutaj poradzi sobie, ale to będzie długa, długa, długa zima. Jeszcze przechodząc sobie do analizy rynku, na szybciutko tutaj wchodzimy. Analiza rynku. Jeśli chodzi o rynek, no to mamy lekkie odbicie. Proszę bardzo, wachlarz Satoszowa odbił, uratował, rynek uratował. Wachlarz Satoszowa rynek uratował po raz kolejny. Oczywiście żarty. Na rynku krypto są wzrosty, to też dobrze widać to na CoinGecko. Jeśli chodzi o analizę rynku, tu macie już 17 tysięcy bitcoin, ale to co mówiłem, że nie wrócimy do tych poziomów, to na razie siły rynek jeszcze nie ma, nawet chyba CRO, ale wszystko wzrastało. Kto kupował, może odcinać kupony. Przechodząc sobie oczywiście na dniówki, Na euro USD dolar traci. Dolar traci, także tu widać, że dolar stracił mocno. Złotówka zyskuje do dolara, ale do euro to właściwie taki do funta to właściwie bardziej taki boczniak, krąży góra-dół. A Dixie tutaj nam spada w dół, chociaż pierwsza zielona świeczka. No i jak jest zielona, to tu też jest od razu czerwona na kruszcach. Dodatkowo Nasdaq też, zobaczcie, już na czerwono otwarcie. Google na razie ciągnie, Apple ciągnie, ten Choflix ciągnie, wszystko ciągnie. No i jeszcze na koniec, słuchajcie, wczoraj odbyła się kryptowalutowa niedziela z Mike'iem. Grama i drama. No, także było troszeczkę dramy. To jest oczywiście w sekcji na żywo, jakby ktoś nie wiedział, sekcja główna, sekcja na żywo. Tutaj macie ostatnią niedzielę z Mike'iem. Było wesoło, podzieliłem Wam to na rozdziały. Na początku Tomek Andel kontra Rafał Zaorski, później dołączyła Ewelina, dołączył Tomek Swaczyna, dołączył bardzo zły moderator, później dołączył Paweł Szwajcar się jeszcze pojawił i później dołączył Thor. Bardzo serdecznie witam na Kryptowalucie Niedzielnej i Wesley. Dołączył jeszcze też w międzyczasie Paweł Łaskarzewski. Jeśli chodzi o... Gdzie ten Paweł? Gdzie ten Paweł? Na końcu chyba dołączył. Nie, no był jeszcze. O, jest Paweł Łaskarzewski. Także sporo osób było. Każdy niech to ocenia. Jakbym słuchał w internecie, to wszystkich trzeba by było wyrzucić, a na początku tą świnię tutaj upasioną na środku. No i tyle. A także komu się podobało, temu się podobało, komu się nie podobało, to trudno, no cóż można powiedzieć. No. Mnie to wsio rawno. No. Także tyle z mojej strony. Cóż mogę powiedzieć? Uciekam do kolejnych zajęć. Dzisiaj wieczorem koszykówka. W międzyczasie może jakiegoś szorcika wam wrzucę z wierszykiem, który wczoraj był na kryptowalutowej niedzieli. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i cześć. A jak podobało się, to łapka w górę.